Cześć, siemanko, z tej strony Kamura98. W tym filmiku pokażę Wam, gdzie znajduje się cel pierwszej misji Zaginiona drużyna. Cel ten znajduje się pod airportem, możemy wejść tam poprzez 4 wjazdy, które są tu, tutaj, tam nie zaznaczyłem jednego akurat i w tym miejscu. Możemy też dostać się tam poprzez budynek, schodząc po schodach. Chyba z dwóch stron można tam wejść. Ogólnie to o wiele szybciej i bezpieczniej jest wlecieć tymi wjazdami, ponieważ rzadko kto tu lata i mamy większe prawdopodobieństwo, że przeżyjemy dojście do tego celu. Biegniemy tutaj prosto cały czas i po prawej stronie znajduje się cel. Jak mamy ten cel, możemy tutaj po prawej i po lewej stronie są schody właśnie, którędy można przyjść. No i co, zbieramy ten cel. To koniec. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli pomogłem, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, a kolejne cele pojawią się już wkrótce.